Mówi się, że w życiu ważne są rzeczy i miejsca, że dzięki nim budujemy wspomnienia. Ale przede wszystkim ważni są ludzie. To oni nas kształtują. Nie wiemy, jak potoczy się nasz los, dokąd zaprowadzą nas decyzje z przeszłości. Zdarza się, że mając osiem lat musimy zbudować życie od nowa, poznać nowych ludzi, miejsca i przedmioty. Nowy język. Czasami pojawia się strach, ale częściej radość i duma, że się udało, że nawiązaliśmy nowe przyjaźnie, pokonaliśmy lęki, stworzyliśmy nowy dom. Jesteśmy daleko, ale czasami wracamy. Wiemy, co jest dla nas ważne. Zdarza się, że zapominamy najprostszych słów, ale ktoś pomaga nam je wypowiedzieć i nauczyć się ich od nowa. Niekiedy nadchodzi czas powrotu i wtedy jest nam łatwiej, bo pamiętamy, jakie są nasze korzenie. Zaczynamy nową historię.